Hello wszystkim, witamy Was.
Siema, siema. Witam wszystkich widzów. Co tam? Zademonstrujemy silnik widzom, czy nie?
Nie wiem.
Na YouTube jeszcze tego nie było. Na TikTokach już był ten silnik, już miałem filmiki wstawione kiedyś. Ale teraz tak, dużo osób się pytało, skąd ten silnik. Myśleli, że to do tamtego ciągnika cały czas, nie? Ale tutaj możesz pokazać znaczek. Symbol. No. Na tamtym jest Z T S, nie? Albo Zetor, jakoś tak. A tutaj jest Martin. Tamten silnik stoi tam, oryginalny, od dziewięćsetki. Teraz tak, tu masz układ wyważający, nie? Zespół wyważający, układ wyważający. Zależy, jak kto tam nazywa, nie? I teraz tak. To jest silnik od Ursusa jedenaście trzydzieści cztery. Chyba dwutysięczny rok, jakoś tak. E, tak jak widzisz, już jest on składany. Jak widzicie w sumie widzowie, tak też. Wał był sprawdzony. Bodzio miał rozkręcone panewki, posprawdzał. Panewki są yy, nominalne, w bardzo dobrym stanie. Układ wyważający nie ma luzów. Yy, tutaj możesz pokazać, o, tu, z tej strony. Tam tata wspało taką blaszkę podtrzymującą, bo tu był troszeczkę ten smok luźny, nie? I dało jeszcze wzmocnienie i teraz, żeby tak ładnie trzymało, nie? Tutaj nowy bagnecik już mam, miarkę do oleju. Yy, tu jest chłodniczka, yy, wymiennik ciepła. Tam w środku te, te rurki, co są, to są też nowe mam. Tu jest yy, przystawka jest, yy, która była zakupiona, tylko wyczyszczona. Nowe filtry, ale jeszcze nie dokręcone na mocno, tylko tak, żeby kurz się nie zbierał. Bo wiadomo, silnik jeszcze nie ma oleju i tak dalej. I, i musi być dojście. Tu możesz zademonstrować, jest głowica.
Siedzie.
Jo. No, tutaj mamy głowicę, czwórka turbo. To jest głowica od tego silnika. Tylko dałem w Iławie do regeneracji. Myślę, że są, że jest dobrze zrobione. Bodzio mówi, że jest ładnie zrobiony. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Tam pod gniazda, nie wiem, ja ci obrócę najwyżej. Zobaczysz sobie. Chodź tutaj. Tutaj zobacz, zawory, gniazda. Gniazda właśnie są ładnie ustawione, tak nie widać nawet, nie widać nawet, wiesz, jakby przerwy, nie? Bo nieraz niektórzy tak zrobią, że kurczę, to się rzuca w oczy, nie? A tu gniazda są ładnie obrobione, nie? W tamtym ciągniku nam po trzech i pół roku gniazdo wyleciało, nie? Teraz właśnie, <laughs> po regeneracji ponad dwa i pół tysiąca motogodzin. I dlatego mówię, nie chwalę jeszcze nie wiadomo jak, bo pierwszy raz tam mieliśmy w Iławie, ale na razie widać, że jest ok, nie? To nawet Bodzio miał szpilki powykręcane, żeby im dobrze tam było do robienia, nie? Nawet te od wtrysków i te górne, a oni powkładali, nie? Taka regeneracja głowicy tysiąc pięćset coś złotych, tysiąc pięćset dwadzieścia jeden ileś groszy. I to była kompletna regeneracja. Planowanie, regeneracja, wymiana tych sprężynek, zawory, Gniazda zaworowe. Yy, na początku sprawdzenie szczelności, na końcu sprawdzenie szczelności na zaworach, nie? Właśnie. Yy, co? Kolektor ssący już Bodzio ma założone. Nowe uszczelki jak wszędzie, nie? Tu nowy czujnik, termostat i tak dalej. Wszystkie te uszczelki tutaj. Nie wiem, co tam byś chciał wiedzieć. Tu masz tabliczkę od silnika.
No już ją przed chwilą pokazałam.
Aha.
Chodzi mi o to, że nie powiedziałeś, że to jest właśnie ten nowy nabytek, który był zakupiony koniec grudnia i miał być
No jo, koniec grudnia albo początek stycznia, nie? Ty pamiętasz?
koniec grudnia.
Koniec grudnia?
Mhm.
No. Kupiony był silnik, cały silnik oryginalny.
Mi się zdaje, że to chyba jeszcze było przed świętami. Nie wiem, nie jestem pewna.
Ja właśnie nie wiem, czy po, czy przed, nie? Bo po to jedynie by był styczeń już, ale jak przed, no to było wtedy grudzień.
Ale no.
Wałek rozrządu też jest dobry.
Widzicie?
Bodzio tam jest, patrz.
Bodzio tam jest, wyszedł z chałupki i, i zobacz, jak pod...
Nadsłuchuje.
nadsłuchuje, chodź tu, Bodzio.
Nadsłuchuje.
Zobacz tego.
No, Bodzio mówi, że wałek rozrządu też jest dobry.
No chodź, chodź.
Hello.
On miał tutaj kogoś teraz przed chwilą, to rozmawiał, widzicie.
Jo, był dopiero samochód.
Siedziałem na tym, na pace z, z
<laughs>
Słuchaj, nowe, nowe są uszczelniacze kierunkowe.
kurierką.
Waryńskiego Ursusa, można powiedzieć. Robią takie. Tu taki oryginalny był. Niektórzy wkładają, w sumie w tamtym ciągniku mamy nie kierunkowy, zwykły, nie? No ale nie, ale nie cieknie.
No tu, tu były kierunkowe, nie?
Ale nie cieknie, a tu oryginalnie kierunkowy i taki założyliśmy. Ja mówię, jak na przyszłość to wszędzie będziemy takie zakładać, bo są dostępne w agromach. No, co by wam tu jeszcze popowiadać. Czekam teraz na pompę wtryskową i wtryski. Końcówki kupiłem Andori, tak jak mam w tamtym ciągniku turbo, na pięć otworów do czwórki turbo, nie? Znaczy czwórka turbo czy szóstka turbo to końcówki są te same, tylko ilość cylindrów, czyli ilość końcówek jest inna, nie? sześć i cztery. Czekam na pompę. Pompa będzie cała sprawdzona. Yy, ogólnie co? Silnik trochę kosztował. <laughs> Teraz by był jeszcze pewnie droższy, ale wtedy już trochę kosztował. Dlatego tamten bym sprzedał, jak ktoś chce. Yy...
Tamten jest do odpalenia ewentualnie pierścienia, jakby ktoś chciał.
No jo, on tam jeździł.
Bo już trochę oleju tam o, na kilkadziesiąt motogodzin.
Ale ciśnienie, tamten ma ciśnienie ponad cztery na zimnym.
No.
No na ciepłym będzie miał trzy i pół.
Nie ma tego wyrównoważającego tego tamten.
Nie, układ tego zespołu, zespołu nie ma.
Tu akurat było, nie?
Tutaj zobaczymy, jak to będzie chodzić. No ogólnie ciśnienie trzyma. Był odpalony, to miał pięć przecinek siedem, ale był odpalony tam. Sprawdziliśmy sobie. Tylko w tym garażu nie zauważyliśmy, że kolektor wydechowy był pęknięty. I ten. I się okazało, że jest pęknięty. No i ogólnie kupiłem nowy, ale w tym silniku, kolektor wydechowy, nie?
W tym silni- w silniku.
Musiał...
Bo mówiłeś w tym garażu.
No tam ciemno było, nie?
No w garażu oglądaliśmy. Było ciemno w garażu i nie widzieliśmy, nie?
No, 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 a.
I, i ten. I dopiero teraz tutaj jak na dwór wyjechaliśmy, żeby umyć go i tak dalej, to zauważyłem, że jest pęknięty.
To w tamtym garażu.
No ale wiesz, od grudnia do teraz. No i wiesz, dzwoniłem do pana, bo tam jeszcze i tak parę innych części jeszcze od nich biorę.
No, to już jest...
Pokrywa tu
Od nich biorę parę innych części i wiesz, yy, dzwoniłem, mówię, kurczę, wie pan co, my tego nie zauważyliśmy, nie? No bo mówię, tam było ciemno i jest pęknięty, kurczę, kolektor wydechowy, nie? Na dwóch, yy, przy dwóch otworach, nie?
Przy głowicy.
Przy głowicy. No i teraz on mówi, no jo, ale wiecie, kurczę, dwa tygodnie to bym jeszcze wam coś tam podmienił, nie? Jakiś dobry dał, nie? Albo no chociaż miesiąc, no bo was tam znam, no trochę części już braliście i silnik, i inne rzeczy, różne części, nie? I jeszcze tam, tym, tym bardziej, że jeszcze tam mam plany wziąć jakieś inne rzeczy od nich, nie? A ja mówię, no jo, no dobra, no mówię, no kurczę, no może tak pana tam niektórzy, bo on mówi, że niektórzy tak mówią, że coś zepsują, a wtedy mówią, że oni takie kupili od niego, nie? On mówi, że nie. A ja mówię, no może niektórzy tak panu mówią, no ale dobra, to niech będzie nasza strata. Mówię, no ale ja mam nadzieję, że jeszcze będziemy kupować od pana w przyszłości, nie? No i teraz była taka sytuacja, że tutaj jest obudowa rozrządu, nie?
Pokrywa.
Pokrywa rozrządu jest na prądniczkę, nie?
Zamiast licznik,
To tutaj, tutaj będzie,
Bo to
linka licznika.
tak?
jest, bo to jest nowszy typ właśnie, nie? I tu już na prądniczkę były, wiadomo, zegary były inne, nie? No, a my mamy jeszcze zegar na linkę w naszym ciągniku i wiesz, potrzebujemy teraz dekiel na, yy, na linkę, na ślimak, nie?
Na dwa otwory.
No i teraz, i teraz yy, zadzwoniłem właśnie wtedy jeszcze do pana i się podpytałem, czy możemy ten dekiel zamienić. Na przykład bym wysłał kurierem, nie? A pan by przysłał. No i teraz wczoraj dostałem es em es a, że okej, tam y, doszła, nie? Ta moja pokrywa. I w sumie, <laughs> i w sumie ten kolektor też tam wysłałem, mówię, bo po co mi taki kolektor, nie? Nie mówię, jak ktoś chce pospać, to niech sobie najwyżej pospawa. Mówię, za pół ceny nawet sprzeda. A ja mówię, i tak mam nowy, to ten. Ale dostałem es em es a wczoraj, że y, jutro, czyli dzisiaj wysyłam części, nie? Czyli liczba mnoga, czyli może będzie ta pokrywa i ten kolektor. Nie wiem.
No może.
No jak będzie kolektor, to będzie, to się będę cieszył, a jak nie będzie, no to nie, no już mam kupiony i tak, nie? A jak przyjdzie, no to najwyżej ten się zwróci, bo jeszcze jest możliwość zwrócenia w Agromie, nie? No. Taki nowy chyba z pięćset coś złotych kosztuje. No. Nie wiem, co byście tu jeszcze chcieli wiedzieć o tym silniku.
Tu jest, jak ktoś ma z tymi to wszystko poodkręcać, te śruby, bo tu było oryginalnie ten dwu, dwu, no ten dwufiltrowy.
To już jest nowy, to już jest nowy typ, to już tak miały, nie?
To wszędzie cieknie, nie? Trzeba od nowa i normalnie luźne, nie?
Powiedz, Michał, co masz do sprzedania z tamtego? Silnik, tak? Zbiornik paliwa?
Silnik, zbiornik paliwa został. Yy, chłodnicę płynu to już sprzedałem. Kolega chciał, to sprzedałem mu już kiedyś. Yy, wtedy mam czopy zwrotnic na przedni napęd, dwie sztuki. Satelity, dwie sztuki na przód.
Ale używane.
Używane, wiadomo, tam jak ktoś chce na przykład zregenerować czy coś, to będzie, nie?
No wszystko?
Ramione, ramiona tylnie do ciągnika też takie tam, jak ktoś chce się pobawić, nie? Yy, ta korbka, taż do kabiny co idzie, nie? Wieszak z drugiej strony, nie?
Komplet.
Cały komplet. Potem tam jakieś części do żółwia są jeszcze, nie? Cały, cały żółw.
Właśnie to czego to, to...
Części do skrzyni, znaczy się zębatki, nie?
Niektóre części do skrzyni tam. Jo, bo...
Serwo czy coś, to też dobrze mówię?
Jo, dwa, dwa, dwie, dwa serwa są w sumie, bo dwóch ciągników. Yy, opony naprzód są dwanaście cztery na dwadzieścia cztery.
Kultor.
Kultory yy, ośmioletnie.
Ale używane.
Tak dwadzieścia do trzydziestu procent mają jeszcze mięsa. Głowica do Perkinsa jest jeszcze na sprzedaż, jakby ktoś chciał, po regeneracji.
No.
Więc już będzie dobra.
Kiedyś będą opony te stare tylnie. <laughs>
Te?
Te chyba na bliźniaki Michał chce.
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
Te może nie?
Zobaczymy jeszcze.
<laughs>
Ale co ja tam jeszcze bym miał? Co ja tu kupowałem, a co by było na sprzedaż?
No musisz sobie spisać i kiedyś jeszcze raz powiedzieć.
Ale tak z grubsza chociaż powiedziałeś, nie?
Jo, tak z grubsza, nie? Tak z grubsza.
No czasem różnie, może...
Siatki takie używane, te boczne.
No, tam to, to tam miętolone.
To tam już nie, to tam, słuchajcie.
Ale niektórzy spawają, widziałem. To tam nie za, za kwoty
No jo.
Tu dlaczego ten silnik?
żadne, nie?
Silnik tamten był dobry, ale po prostu chciałeś kupić.
Silnik taki. Widzowie mówią, że silnik od, od szóstki turbo, ale ten ciągnik jest do tura, nie tamten. Ten, bo tamten ma tuza, ten ma tura. No i musiał być na pewno czwórka silnik, bo szóstka to tur by nie wszedł, bo to jest tur do czterocylindrowego ciągnika, nie do sześcio. I, a ja od samego początku chciałem jemu moc zwiększać, ale oryginalnie, a nie tam dokładać jakąś turbinę czy coś. Oryginalnie chciałem mu zwiększyć moc. Wiadomo, na pompie można troszeczkę go podkręcić. No turbo ma, no to wiesz, no to powinien mieć te sto koni, może ciut więcej, no bo wiadomo, to jeszcze zależy turbina jaka i tak dalej. No i chciałem oryginalnie, bo tak, oryginalna głowica już jest, oryginalna pompa, nowa pompa, głowica to już też by dużo było, więc podejrzewam, wiesz, jak sprzedam tamten na przykład, jak się uda i kolektory i tak dalej, jak wiesz, sprzedam tamten silnik, jak się uda, to tu nie będę miał dużej dokładki, ale wiesz, głowicę i tak i tak sprawdziłem, bo to był silnik kupiony, no tym bardziej od handlarza, to wiesz, dla pewności, jak to jest wszystko, no ja ono w sumie ściągnięte z zagranicy.
Same kole... I z zagranicy, nie?
Pompiarz jak ten, to mówił, że najprawdopodobniej ten silnik miał dawkę zmniejszoną na pompie, bo jak on szedł na Hiszpanię czy na Włochy, to tam zmniejszali, nie? Nie.
Czy na Francję?
No, na Francję nie, chyba na Hiszpanię.
Nie? Ale chyba na Hiszpanię sto procent, nie?
No, gdzieś tam zmniejszali. No i, i ten, no to ja mówię, to ma być oryginalnie, to ma iść, nie? <laughs> A ma iść tak jak tamten. No i co tam jeszcze?
No nie ma dymnić, ale ma mieć moc jak tamten, nie?
Jo.
Wał jest bez przeciwwag, się ktoś spotkał? Przykręcanych?
No bo jest ten, nie?
No, no, ale są i takie, i takie, się dowiedziałem.
Jo.
No co jeszcze? Tu już pompa jest też przeglądnięta, termostat, to już mówiłeś.
Jo. Tam, tu jest misa, o.
Tu jeszcze to są wszystkie po kolei może, po kolei tu zobacz.
No zobacz, tu są obciążniki. Obciążniki yy, na pewno będę tam właśnie od tego pana kupował jeszcze czopy na osiem obciążników od szóstki, bo będę chciał po trzy na koło dołożyć, nie? Żeby było po osiem na koło. Do tura będzie miał lepsze dociążenie. No i w ogóle do pracy w polu, nie?
Zobaczymy, co Bodzio ma tu zrobione.
Słuchaj, teraz tak, przedni napęd jest cały po regeneracji, sam przedni napęd wyszedł chyba dziesięć pięćset czy dziesięć sześćset, te części w ogóle, no razem ze zwolnicami ja mówię, nie? Zrobionymi, bo tu Bodzio też już ma zregenerowane.
To już dawno.
Tu właśnie są te nowe czopy, nie? Tam na dole widzisz, w środku nowe satelity.
I zwrotnice, no.
I,
To było też na filmikach, tak więc możecie się
No.
i dlatego, i dlatego to tyle wyszło, nie?
cofnąć.
Bo sam jeden czop zwrotnicy tysiąc sześćset, sama jedna satelita kompletna, koszt satelit to też tysiąc Prawie sześćset, nie?
I jedna, po...
Czyli razy, razy cztery to już mamy sześć, nie?
Tam mamy pod koderkiem podnośnik.
Podnośnik. Podnośnik też był sprawdzony po regeneracji, ale tam nie było dużo do regeneracji, bo on był już tam chyba z cztery lata temu robiony, nie?
jedna pokrywa jest nowa, tam jest stara. Ona już była, był kupiony ze spawaną.
No właśnie. Jo.
Pokażcie to bliżej, może ktoś chce, to nic nie wadziło, nie?
Jak ktoś będzie kiedyś przy okazji, jak ktoś będzie chciał, to najwyżej ten. Tu mamy przedni napęd. Przedni napęd nowe, wszystkie są co? Krzyżaki, yy, te wałki. A, tu półośka krótka i bo długa nie.
Półośka krótka.
Yy, tu jest ten atak, też jest nowy. Yy, atak też ogólnie ten stary by był na sprzedaż, jakby jakiś handlarz chciał nawet czy coś, bo tam jeden jest ząbek taki na pół, ale on by chodził, nie?
Nie, tam troszkę, to ja mogę pokazać tu.
Troszeczkę właśnie, nawet nie na pół, ale tata mówi, to trzeba wymienić, bo to w turze będzie chodzić, to będzie miało obciążenia, to musi być dobre, nie? I ja się dałem, ja się dałem namówić, ale on jest dobry, jakby ktoś chciał, to...
Tak to jest z Bodziem. Tak to jest. Tak to jest z
Takie coś.
O, zobacz, tu jest takie coś, nie?
Bodziem.
Ale to normalnie chodziło, jakby ktoś chciał.
Nie klekotało, nie?
No nie, nie, nie klikotało, nie?
Z Bodziem to wiesz, to możesz, musisz mieć kasę, nie?
I to też trochę kosztowało, nie? I dlatego, i dlatego, wiesz, wspornik, wszystko było w mało pieniądzach, chyba tysiąc, już nie wiem, pięćset czy ile to wyszło.
To ja wiecznie nie będę żył.
Yy, no co, miseczki, wszystko nowe, łożyska nowe. Łożyska to wszędzie nowe, to wiadomo, w całym ciągniku będą.
Uszczelniacze łożyska i...
Tu mam no, siłownik jeszcze. Tu ten, to trzeba będzie jeszcze tam zrobić, przejrzeć. Tu są jeszcze jakieś tam uszczelki. O, tu już rozruch na dwadzieścia cztery będę chciał robić. Tu jest przełącznik, nie?
Przełącznik to jest.
Teraz tylko jeszcze instalację musimy jakąś znaleźć.
O, oczywiście te giery, pasty w użyciu non stop.
Yy, jo. Miska od silnika, nie? Tu już jest zbiorniczek i filtr układu wspomagania.
Nowy. Ten nie ma, jak ktoś wie, to może powiedzieć, tu nie ma miejsca na zawór ciśnieniowy.
No może już nie było wtedy.
Czy to można tak założyć pod, pod wspomaganie?
Może już wtedy nie było.
To jest drugi traktor robimy dopiero, nie?
Jo.
Tam
No co,
Bo
już Bodzio ma.
Prze przewody, zaczep, ten dolna belka, nie?
to jest inny zbiornik.
To już tam Bodzio sobie zrobił.
No.
Taka, taka było, tylko Bodzio, ją, Bodzio ten spawy wzmocnił, no bo wiadomo, jak teraz już było wyjęte, nie?
No to było takie, nie? Tylko wzmocniłem trochę.
Yy, to nie są nowe belki, te rama, nie? Tylko pomalowane, nie?
Tu. No bo później jest...
No.
Ale...
Nie ma dojścia,
Wał, tu już nowe
No.
nie ma dojścia.
końcówki, nowe końcówki drążków na drążku kierowniczym, nie?
Na wale przeguby dobre są krzyżaki.
Jo.
Z jednej i z drugiej strony.
Tu jakieś już śrubki masz, tak?
Wał jest wyważony.
No tam są te wydechy, co, co zostały.
Jo. Tam, no, od filtra powietrza to nie, nie?
Nie, nie, kolek- tu do kolektora nie, tak.
Od kolektora. Ale tam od żółwia to jakby ktoś chciał, to tam jakoś dobiec.
Bardziej.
O, tutaj możesz nagrać, to jest właśnie nowy kolektor wydechowy, ale na razie on nie jest zakładany, bo czekam, zobaczę, czy pan przyśle, czy nie przyśle. Jak nie przyśle, to się założę, jak przyśle, no to ten zwrócę.
Się odda.
Yy, tu już jest wszystko przejrzane, to już jest złożone, nie?
Tak, tu już Bodzio też opowiadał.
Jo. Opowiadał?
Tu jeszcze
Tak, tak.
Czyli skrzynia, wszystko
powiem,
No.
już jest w mostku.
powiem o tych widłach, bo było na ostatnim, na którymś filmie, już nie pamiętam.
Właśnie, że jeszcze nie robiłeś, no.
No.
Regenerowałeś te widełki.
Całego rozebrałem.
Trochę zebrałem, tutaj oszlifowałem to, co było, nic nad, nadmiar, nie? Żeby nie było tych gradów takich. I tu dałem twardą bardzo podkładkę, żeby te widły, nie idzie dostać tego osoby. Żeby te widły się nie rozginały.
Już baniak,
Ta dźwignia od ręcznego, nie?
baniak też zamontowany, nie?
Tam jeszcze jest założone, no mówię, ten, no, blacha zabezpieczająca.
Tu masz sprężarkę. Tu masz sprężarkę, też już jest cała, całą już tata zregenerował.
Cała jest zrobiona. No oprócz cylindra i pierścienie są, cylinder nie jest i na wał jest też, ale łożyska wszystko, nie?
Wiatrak, wiatrak jeden ogólnie z tego silnika, nie?
No.
Jeden jest z tego silnika. Ten chyba nawet w sumie.
Tamten, no.
A ten jest z, z tego, z żółtego ściągnika zostawiłem, bo będziemy robić jak dziesięć C C na osiem łopatek.
Nie, z żółtego jest ten pod spodem.
Jo?
Mhm.
No, na osiem łopatek będziemy robić też, nie?
Tak jak tam jest.
Żeby miał lepsze chłodzenie. Tam może w worce jeździć nawet latem, to siedemdziesiąt, siedemdziesiąt stopni.
Chłodnica, filtr jest, nie? Chłodnica, filtr już jest pod turbo. Nie, nie żadne filtry suche, bo lepszych filtrów nie ma jak, jak te mokre.
Jo, tam jest. Chodź tutaj, możesz pokazać. Chodź tutaj.
Tu Bodzio karmiąca matka.
No i hołd. <laughs>
<laughs> Tak dla jaj, nie?
Patrz. To jest ten zbiornik, co jest na sprzedaż.
Czekajcie, bo tu nie ma... Ty się on tu ma tak po...
Patrz.
Nie mam przejścia.
To jest ten zbiornik, co będzie na sprzedaż, nie?
Mhm.
Yy, o, filtr powietrza, jakby ktoś chciał. Tylko ta, plastik jest pękły, a resztek jak ktoś chce, to cały kompletny, nie?
Góra.
No, nie wiem, bez tej ramki raczej, bo ta ramka zostanie, nie? No. Yy, chodź tutaj dalej wtedy. To jest zbiornik paliwa z tego ciągnika tam, nie? I chłodnica też. Właśnie, nie? Pod turbo. Dlatego ja też właśnie kupiłem wszystko pod turbo, żeby było oryginalne, nie? Bo wiesz, zbiornik od turbo jest inny i chłodnica też większa, nie?
Mhm.
Chłodnica jest z tego traktora, co był rozebrany.
No.
I baniak paliwa, nie?
Nie wiem, a tam jest, a tam jest jeszcze silnik. A tutaj, tu jest ta rura. O, rura już była kiedyś wydechowa nad filmiku i niektórzy się domyślili, że będzie turbo, a niektórzy nie wiedzieli nawet, nie? A widać, że jest, wiesz, pod turbo. Tu, a tu są jeszcze właśnie od, yy, pod filtr ten, nie?
Tu już jest ciemno.
Nowe, nowe belki, dlatego te, te stare ramiona będą na sprzedaż. Tu jest ten silnik, ale jest w dobrym stanie.
Ma rozrusznik, koło zamachowe.
Jo, rozruszniki koła zamachowe mam, bo na przykład handlarze jak sprzedają, to bez koła zamachowego, bo ja koło zamachowe tam, do tamtego kupowałem osobno, a rozrusznik mamy, no i będę na dwadzieścia cztery robił, a tu jest rozrusznik czes-, czeski. Tam możesz pokazać, nie wiem czy ciemno to czy będzie widać, ale rozrusznik jest i jest w bardzo dobrym stanie.
W trzynastym roku był założony.
Jo.
I nic mu nie jest.
No i tu są te kosze satelit, nie? Tylko tu jeszcze to trzeba satelitkę włożyć. Kosze satelit. No patrz. Widać lepiej czy nie? Jeden kosz, drugi kosz, no to i tak jest cień.
Trochę wam pomruga, ale będzie lepiej.
Tu jest drugi kosz. Tutaj masz czopy zwrotnicy, dwie sztuki. Do lekkiej regeneracji, jakby ktoś potrzebował. Jakby nie chciał nowych kupować, mówię nowy, tam tysiąc sześćset, teraz już może nawet więcej. No i silnik.
Silnik jeździł do końca. Silnikowi w sumie nic nie było, bo na silnik ten ciągnik nie, nie został y, jakby naprawiany, tylko bardziej na y, przedni napęd i skrzynię, sprzęgło, hamulce, wycieki ogólnie, nie? Na silnik nie, ale silnik to przy okazji, bo jak już jest cały robiony, już można powiedzieć, Bodzio się nie liczy z kosztami, tylko robi wszystko, to idziemy, nie?
Ty się nie liczysz.
<laughs>
No to do niego jest.
Tutaj jest podnośnik. O.
Przeglądnięty.
To jest podnośnik, a tam jest turbina. A, turbiny jeszcze będą dwie na sprzedaż. Yy, do lekkiej regeneracji turbiny. Znaczy jedna do regeneracji, a druga do lekkiej regeneracji pewnie. Bo od tego ciągnika co kupiłem to jest, ale ja chcę mieć taką jak w dziesięć setce. Ta co jest, o, nie wiem, jedna albo dwie są czeskie, bo jedna jest na pewno czeska, ta właśnie z tego, nie?
Tak, no.
No, to turbiny jeszcze.
To tam masz?
Jo, tu jest turbina, no. Widzisz?
No i tak widzicie tutaj, Bodzio ma roboty mnóstwo.
Tu wszystko na, na kołach rozrządu, wałek rozrządu, wszystko sprawdzone i tu nie było tej podkładki zabezpieczającej fabrycznie. Chyba na klej skręcali już potem w tym, w Martinie, nie? To dałem tą podkładkę, odkręciłem to pośrednie, bo i tak miałem zdjęte, to musiałem rozrząd ustawić, nie?
No. No i tak to
No ja.
I ta tuleja jest nowa tu na wale, pod zemering, bo jeszcze no, lekki rowek był, włożyć to tam idzie, na ciepło sama wskoczy, nie?
wygląda. Ciężko było ją ściągnąć.
Ale ściągnąć.
No, no i dziewięćset czternaście będzie miało silnik od Ursusa jedenaście trzydzieści cztery, czwórka turbo.
No.
Nowy nabytek na gospodarstwie.
No jo, ale to był nabytek
<laughs>
To już
już, już ile czasu, a już zobacz, kiedy parę razy miał być nagrywany, ja już parę razy się cię pytałem, kiedy nagramy, kiedy nagramy. Potem ja nie miałem czasu i tak to jest. A dziś chwilowo mam czas, ale za chwilę jadę siać kukurydzę.
panewki nominał, wał, wał nominał, nie?
dwudziestego drugiego czerwca, dwudziestego drugiego czerwiec, a ja jadę siać kukurydzę. Zobacz, jeszcze ludzie sieją kukurydzę. No.
Wał nominał. Panewki srebrne, nie żadne brązowe. Wszystko było sprawdzone, nie? No, się mówi, ale powinien chodzić, a czy będzie, zobaczymy, nie?
Jo.
No tak. Przykrywajcie teraz.
A, tu jest koło zamachowe, jeszcze możesz pokazać.
O.
Pod spodem, no.
Koło zamachowe też kupione właśnie.
Wieniec przekładałem, nie?
Wieniec tylko przełożony jest na, wiesz, na drugą. Łożysko już masz stawiane?
Tak.
No.
Było dobre, ale coś nie będziemy rozwalać za dwa lata może.
No.
Takie już podrdzewiałe, nie? Się kręciło i nie skrzekotało, ale szumiało.
O. I tak to wygląda teraz.
No.
Ta sprawa.
Pompa jest do przeglądu jak wszystko, nie? Nie, nie wkładziemy, kupić i wkładać, to nie ma sensu, nie?
Jo. No. Dobra. To do kolejnego odcinka.
To by... No.
Na razie.
Nara!
Żegnamy się z wami. Pa, pa.
Siema.
Bye bye.